Niedzielne imprezy przygotowane przez Urząd Dzielnicy Targówek oraz OSiR na Targówku przyciągnęły wielu mieszkańców dzielnicy. Całe rodziny mogły wybrać coś dla siebie z bogatej oferty wydarzeń. Osoby lubiące ruch na świeżym, mroźnym powietrzu mogły skorzystać z lodowiska w Parku Bródnowskim. Wielbiciele przedświątecznych animacji mogli odwiedzić Park Wiecha, gdzie przygotowano spotkanie ze Świętym Mikołajem oraz występy teatrzyku dla najmłodszych.
4 grudnia to dzień wyjątkowy na Targówku. Równocześnie w dwóch miejscach naszej dzielnicy odbywają się imprezy. Jestem przeszczęśliwa, ponieważ dopisali nasi mieszkańcy, pomimo nie najlepszej pogody i po prostu chłodu dużego, to zarówno w Parku Bródnowskim, jak i w Parku Wiecha jest dużo, dużo osób, które się doskonale bawią.